Proszę Państwa, zaczynamy od tego, co ogłosił Donald Tusk. A Donald Tusk ogłosił sukces, komentując informację, że Prawo i Sprawiedliwość rezygnuje z powołania w tej kadencji Sejmu Komisji do zbadania rosyjskich wpływów. Na koniec tego tematu jeszcze dorzucą dwa słowa do pieca Krzysztof Bosak i minister Szrot. Panie pośle.
W mojej ocenie udzielenie dwóch wzajemnie wykluczających się wypowiedzi przez dwóch zaufanych ludzi Jarosława Kaczyńskiego nie jest przypadkowe. W mojej ocenie to ma podtrzymać ten nieco już zwiędły temat w kampanii wyborczej, po to, żebyśmy rozmawiali o tym, a nie o podatkach, a nie o regulacjach w branży budowlanej, które niszczą budownictwo i zabierają Polakom szansę na dom czy mieszkanie, a nie o motoryzacji, a nie o ochronie zdrowia.
Czyli pana zdaniem ten dwugłos jest świadomy, tak?
No nie wyobrażam sobie, żeby to było przypadkiem. Pan Bielan słynie z tego, że udziela różnych komentarzy czy wypowiedzi po tym, jak wyjdzie z gabinetu prezesa Kaczyńskiego. Pan Ast też jest takim użytecznym narzędziem, więc ja uważam, że to nie jest przypadek i chodzi o narzucanie tematów. Mieliśmy jedną zabawkę kampanijną PiSu, czyli komisję. W tej chwili mamy już nową, lepszą zabawkę, czyli referendum. To są instrumenty narzucania tematów kampanii, żebyśmy nieustannie, jak temu psu, rzuca nam się taką kość i my wszyscy jako politycy i społeczeństwo mamy ją ogryzać. I my powinniśmy być mądrzy, tą kość odsunąć, bo to jest kość zatruta, a zająć się tym, co istotne. A istotne, jeszcze raz podkreślę, są regulacje gospodarcze, regulacje przemysłu, regulacje branży budowlanej, ochrony zdrowia, to co wpływa na nasze życie. To jest ważne.
Mam wrażenie, że jeśli chodzi o śniadanie, to raczej psy tylko zajmują się kośćmi, ale pan minister Szrot musi się ustosunkować do tego.
I to raczej chyba i to raczej nie zatrutymi. Bardzo mi się spodobała, panie pośle, ta metafora.
Poseł Bosak, krótko.
Jedna myśl. Jeżeli ta komisja faktycznie ma coś do wyświetlenia, to możliwe są tylko dwa logicznie wypływające z tego wnioski. Albo będą to odgrzewane kotlety, albo rząd PiSu ukrywał przez ostatnie 8 lat przed społeczeństwem informacje o wpływach rosyjskich w Polsce. Żaden z tych wniosków nie jest korzystny dla partii rządzącej, więc ja dziwię się, że oni brną w ten temat.
A propos wpływów rosyjskich, dzisiaj rano premier Morawiecki na swoim Twitterze, czyli już teraz i rosyjskich, dzisiaj rano premier Morawiecki na swoim Twitterze, czyli już teraz.
Żaden z tych wniosków nie jest korzystny dla partii rządzącej, więc ja dziwię się, że oni brną w ten temat.
A propos wpływów rosyjskich, dzisiaj rano premier Morawiecki na swoim Twitterze, czyli już teraz X-ie, zamieścił fragment wypowiedzi archiwalnej pana Michała Kołodziejczaka, lidera Agrounii, który wystartuje z list Platformy Obywatelskiej. Zobaczmy.
Co jeszcze robi ambasada amerykańska? Kłóci nas z Rosją. Dzisiaj każdy z nas powinien odważyć się na ten gest i Pokazać foka Amerykanom! Takiego!
Poseł Bosak, za chwilkę, panie marszałku, dam pan poseł Bosak. Jest problem czy nie ma?
Platforma ma problem polegający na tym, że nie ma na pokładzie żadnego polityka wiarygodnego na wsi wśród rolników. I to nie przypadek, bo jest partią, która popierała bezwarunkowe otwarcie rynku europejskiego, w tym polskiego, na produkty rolne z Ukrainy. Jest partią, która popierała piątkę dla zwierząt pisowską, która była piątką przeciw rolnikom. Jest partią, która popierała zakazanie hodowli zwierząt futerkowych, a więc dochodowa branża polskiego rolnictwa. To jest partia antyrolnicza, tak jest kojarzona, popiera wszystkie bzdury z Brukseli, takie jak Europejski Zielony Ład, w ramach którego ma być ograniczone stosowanie substancji ochronnych, w wyniku czego koszt produkcji rolnej w Polsce wzrośnie, przekształcanie obecnych gospodarstw w bagna. No to są absurdy i Platforma to wszystko popiera i dlatego rolnicy nie chcą głosować na Platformę. I w tej chwili Tusk robi taki trochę desperacki ruch. Bierze gościa, którego retoryka przez ostatnie ileś lat była nie tylko niekompatybilna z Platformą, ale który opluwał zupełnie otwarcie Tuska, mówiąc, że jest szkodnikiem, że doprowadził Polskę do ruiny i tak dalej. No i liczą na to, że w ten sposób wejdą trochę w szkodę PiSowi na wsi. To się wam nie uda, dlatego że siłą opozycji, która jest wiarygodna wśród rolników, jest Konfederacja. To my byliśmy na wszystkich manifestacjach z rolnikami i na granicy, i przeciwko piątce dla zwierząt. Media może tego nie pokazywały, bo nas nie faworyzują.
Ja, panie redaktorze, też chciałem.
Natomiast prawda jest taka, że oddolne protesty rolnicze wiedzą, na kogo mogą liczyć, wiedzą, kto tam przychodzi, wiedzą, kto wspiera, wiedzą, kto w Sejmie dobrze głosował. I Konfederacja też wprowadzi rolników do następnego Sejmu.
Pana zdaniem Donald Tusk na tym ruchu zyska, czy nie?
Prawdziwych rolników. Ja myślę, że finalnie ani zyska, ani straci. To jest taki szum kampanijny.
Czyli bilans wyjdzie na zero.
Platforma Obywatelska jest oparta o elektorat wielkomiejski, progresywny, prounijny, zapatrzony w Brukselę. To jest niekompatybilne z nastrojami wśród rolników, którzy już się połapali, w jaką stronę idzie Unia Europejska, i rząd PiSu, i rząd Platformy nie przekona rolników do siebie.
Pan poseł Bosak i za chwilkę poseł Fogiel.
Sytuacja w rolnictwie rzeczywiście jest bardzo trudna. Wielu ludzi zastanawia się, czy dalej prowadzić swoje gospodarstwa. <laughs> Rentowność tej produkcji rolnej czy hodowli spadła w ostatnich latach i jest to następstwem decyzji albo akceptowanych przez PiS. Przypomnijmy, że na przykład PiS w Unii Europejskiej nie sprzeciwiał się otwarciu rynku unijnego na produkty z Ukrainy, ani na Radzie Unii Europejskiej, ani w Parlamencie Europejskim. Nie głosował przeciwko temu. Mówił, że wynegocjuje dla Polski wyłączenie i tak negocjował, że mamy je zaledwie do 15 września. A Ukraina, która nie jest w Unii Europejskiej, była w stanie wylobbować coś przeciwnego, bo jej interesy są, okazuje się, zbieżne z interesami niemieckimi, czy hiszpańskimi, czy francuskimi.
No nie jest zapowiedź premiera, że będą do końca roku.
I tutaj nie jest prawdą to, co powiedział pan Fogiel, że PiS prowadzi politykę propolską. No ja bym bardzo chciał, żeby tak było, ale tak kompletnie nie jest. PiS prowadzi politykę Na korzyść innych państw tak długo, póki nie dostanie po łapach. Przypomnijmy sobie, była polityka proizraelska, aż od Izraela dostali po łapach przy okazji ustawy o IPN. Była polityka proukraińska skrajnie, aż dostali po łapach od administracji prezydenta Zełenskiego, czy może nawet dostali po twarzy, tak mocno, że już nie mogli udawać, że deszcz pada. No to się o pół kroczku cofnęli, o jakieś pół tip-topka, prawda? Ciągle wszystko robią, tylko już troszkę bardziej po cichu. W Sejmie odwiązali flagi ukraińskie, które wszędzie wisiały. No i teraz już zaraz jak Platforma przypną sobie biało-czerwoną flagę, zamiast tam wszędzie mówić o braterstwie z Ukrainą. Proszę zwrócić uwagę, że prezydent Andrzej Duda schował swój projekt traktatu. Miał być zawierany traktat z Ukrainą. Gdzie ten traktat? Gdzieś nam zniknął.
Spokojnie.
I tak samo z Brukselą. Prowadzili skrajnie prounijną politykę. Premier Morawiecki zaakceptował Fit for 55, Europejski Zielony Ład, KPO, jakieś europodatki. Sam jeździł do Brukseli w 20 roku, proponował europodatki. I to ma być partia antyunijna. Tutaj Platforma bardzo przesadza w swoich ocenach. PiS nie jest partią antyunijną. PiS jest partią, która w Brukseli głosowała wszystko za i prawdę powiedział jeden z polityków Lewicy, Adrian Zandberg, który za to PiS chwalił, bo mu się to podobało. Tylko w Polsce na użytek bałamucenia wyborców operują retoryką krytyczną wobec Unii, ale to za mało. Czyny idą w drugą stronę.
Proszę państwa, nie ma wśród nas pana Kołodziejczaka. Zostawiamy temat dotyczący pana Michała Kołodziejczaka. Przechodzimy do kolejnego, bo ważna decyzja, która wydawała się formalnością i tak się stało. Sejm podjął decyzję o referendum 15 października razem z wyborami do Sejmu. Większość opozycji uznała, że pytania tego referendum są idiotyczne i zaapelowała do wyborców, aby nie brali udziału w tym głosowaniu. Pomysł pana marszałka Schetyny, żeby opozycja wystąpiła wspólnie i wezwała do zbojkotowania referendum, podoba się Konfederacji.
Nie, opozycja w postaci Konfederacji z pewnością nie będzie się włączać w żadne konszachty z Platformą Obywatelską, Lewicą. Mam nadzieję, że PSL nie będzie uczestniczył w jakimś nawoływaniu do bojkotów. To jest niedorzeczne. Trzeba rozróżnić referendum od pytań referendalnych. Sam instrument referendum my pochwalamy. Pytania referendalne oceniamy jako częściowo głupie, częściowo straconą szansę. Natomiast z krytyką zaproponowaliśmy swoje pytania lepsze, które artykułowaliśmy w debacie. Oczywiście PiS jak grochem o ścianę nie zdecydował się ich wykorzystać, bo przecież nie o to chodzi, żeby Polacy realnie o czymś zdecydowali, tylko żeby nas polaryzować w kampanii. Natomiast odnosząc się do tego klipu premiera Morawieckiego, to ja powiem tak, ja się z nim zgadzam. Zgadzam się z krytyką rządu Platformy za brak referendum, tylko trzeba dodać jedną rzecz. Ta krytyka, którą wygłosił premier Morawiecki, stosuje się tak samo do PiSu, bo przez 8 lat PiS nie zrobił referendum w żadnej istotnej kwestii, a robi teraz, po ostatnim posiedzeniu Sejmu, tuż przed stratą władzy, przecież nie po to, żeby Polacy pomagali PiSowi w jakiejkolwiek istotnej kwestii współdecydować. Nie było referendum w sprawie europodatków, nie było referendum w sprawie Fit for 55, nie było referendum w sprawie zakazu samochodów paliwowych od 1935 roku.
Nie było referendum w sprawie otwarcia granic Polski na imigrację z całego świata, co legalną, co rząd PiSu zrobił i ściągnął tutaj do dużych miast szczególnie takie hordy obcej kulturowo ludności, że się robi niebezpiecznie i na basenach, i w przewozach, i w miejscach, w których wcześniej się czuliśmy komfortowo. O to wszystko Polaków nie pytał, bo mają gdzieś opinię Polaków, mają pewną swoją wizję, trochę przywiezioną z zagranicy, trochę wynikającą z sondaży i po prostu przez 8 lat jechali według jakiejś swojej wykoncypowanej strategii. A teraz zgrywają takich, co się wsłuchują w głos Polaków. Dlaczego? No bo jest kampania wyborcza, trzeba ludźmi manipulować.
Dziękuję, pan marszałek Czarzasty. A pan co powie?
Mieliśmy w Polsce referenda ewidentnie tylko i wyłącznie wykorzystywane do walki politycznej. Takim głupim referendum było referendum, które zaproponował pan prezydent Komorowski. Po co to zrobił? Po to, żeby się podlizać grupie związanej z panem Pawłem Kukizem i po to, żeby uzyskać 2 czy 3% więcej w wyborach prezydenckich. Jak to się skończyło? Wiemy, jak to się skończyło, bo nawet zakonnica w ciąży przechodząca, jak pamiętacie, po pasach i ktoś, to w ogóle to po prostu był absurd. Tu jest taka sama sytuacja. Jeżeli chodzi o te pytania, nikt nie chce prywatyzować w tej chwili państwowych przedsiębiorstw, temat w ogóle zrzucony z nieba. Nie wiem, czy ktoś z państwa jest za tym, żeby w tej chwili, no może poza Konfederacją, kilka przedsiębiorstw, które zostało państwowych, żebyśmy prywatyzowali, szczególnie, że są to przedsiębiorstwa o wadze państwowej i strategicznej, wątpię. Pytanie jest takie, czy chcemy podwyższać wiek emerytalny? Rozumiem, że PiS szuka w tym pytaniu usprawiedliwienia ze względu na jakieś przyczyny co do podwyższenia wieku emerytalnego. Lewica nie chce podwyższać wieku emerytalnego, w związku z tym też absurd. Już nie będę mówił o totalnie tendencyjnym pytaniu dotyczącym kwestii emigrantów, których nikt nie chce przysyłać. Po co to robią?
Jak Unia chce.
Mają rację politycy, którzy mówią, przez 8 lat o nic żeście się nie pytali.
Poseł Bosak, krótko.
Dwa słowa o polemiki z Lewicą. Po pierwsze, mamy w tej chwili setki spółek Skarbu Państwa, które nie mają strategicznego znaczenia, często nie prowadzą działalności operacyjnej, przynoszą straty, ale mają jakiś majątek.
I wy byście je prywatyzowali?
I ten majątek wegetuje, marnuje się, niszczeje i lepiej, żeby trafił w prywatne ręce, żeby ktoś zaczął robić z tego użytek dla gospodarki narodowej, zamiast żeby to była przechowalnia kadr partyjnych. Druga sprawa. Nie jest prawdą, że Unia Europejska nie chce nam przysyłać nielegalnych imigrantów, tak zwanych uchodźców. Oczywiście w Unii Europejskiej jest taki plan i wprowadzili zasadę płać albo bierz i to jest pozatraktatowe, my to powinniśmy odrzucić.
Proszę państwa.
I dlatego będziecie rządzili z PiS-em po wyborach.
Jeżeli następny rząd zostanie związany wolą Polaków, żeby na to nie pójść, to
O, bo po prostu mówicie to samo.
Proszę
wszyscy będziemy
I dlatego
państwa.
bezpieczniejsi, bo nikt nie chce tego, co jest w
Polacy powinni móc się wypowiedzieć.
Panie marszałku, panie pośle.
Niemczech, co jest we Francji i co jest w Szwecji.